Witam ponownie, Ilnicki Autohandel Select Cars. Chcę Państwu przedstawić Seata Leona 2015 rok, 2.0 TDI, 184 PS, 4x4, 4 Drive i w wyposażeniu Experience. Mamy tu nagłośnienie Seat Sound, półskórzane fotele z brązową nitką, kamerę cofania, nawigację dotykową. Bardzo ładnie zachowane wnętrze, nowe klocki tarcze, 18-calowe alufelgi. Auto do tej pory przejechało 230 tysięcy. Jest cały czas na bieżąco serwisowane. Nowy rozrząd, nowa chłodnica klimatyzacji, wszystko sprawne. Zapraszam serdecznie. 49 900. Taka cena mnie interesuje. 510 10 77 77. Zapraszam serdecznie.